Radio TOK FM. Pierwsze radio informacyjne. A teraz na poważnie.
W programie profesor Rafał Pankowski, socjolog, politolog z Collegium Civitas i ze Stowarzyszenia NIGDY WIĘCEJ. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Były szef Stowarzyszenia Marsz Niepodległości Robert Bąkiewicz utyskuje, że wczorajsze jego wejście, znaczy wejście do jego domu policji, to polityczna zemsta. Chodzi oczywiście o wydarzenia z roku 2018 podczas Marszu Niepodległości, organizowanego corocznie przez środowiska narodowe, ale wtedy w stulecie niepodległości miały one nietypowy charakter w związku z obchodami stulecia odzyskania niepodległości. Najpierw z Ronda Dmowskiego ruszył państwowy Marsz dla Ciebie Polsko z prezydentem Dudą na czele, a około 100 metrów za nim Marsz Narodowców. I tam podczas właśnie Marszu Narodowców, organizowanego wówczas przez Roberta Bąkiewicza, pojawiły się hasła absolutnie niedopuszczalne, stanowiące złamanie prawa w Polsce. I w tej sprawie policja weszła wczoraj do Roberta Bąkiewicza. Chciałbym zapytać pana o komentarz do tej sprawy. No, po pierwsze, jak pan reaguje na taki zarzut, że to polityczna zemsta?
Mhm. No, przyznam szczerze, że mam mieszane uczucia, jeśli chodzi o całą tę historię. Można powiedzieć, że lepiej późno niż wcale, prawda? Można powiedzieć, że młyny sprawiedliwości mielą powoli, ale być może wreszcie doczekamy się jakiejś sprawiedliwości wobec tych ludzi czy tych grup, które przez całe lata prowadziły działalność skoncentrowaną na podżeganiu do nienawiści narodowej i rasowej. A dlaczego powiedziałem, że budzi ta sytuacja moje mieszane uczucia? No właśnie dlatego, że rozmawiamy po 6 latach od tego bardzo pamiętnego i smutnego w gruncie rzeczy dnia 11 listopada 2018 roku. Sam fakt, że te działania instytucje powołane do przestrzegania prawa w Polsce podejmują dopiero teraz, no to świadczy o tym, Jak olbrzymia jest inercja, prawda, wymiaru sprawiedliwości w Polsce.
No to oczywiście wiemy. Tutaj oczywiście tutaj warto zaznaczyć, że sam Bąkiewicz dał prokuraturze pretekst do przesłuchania i do przeszukania w swoim domu.
Tak. Otóż to. Mhm.
Chodzi o to, że w ramach śledztwa zeznał, że hasła prezentowane podczas marszu były uzgodnione z przedstawicielami władz. Natomiast prokuratura nie znalazła w siedzibie instytucji państwowych potwierdzenia tego faktu, więc postanowiła przeszukać dom Bąkiewicza. Kolejnym pretekstem miało być zachowanie Bąkiewicza, który w czasie tego jak i innych postępowań wykazywał się skrajną amnezją. Właściwie nie pamiętał niczego, ani ludzi, z którymi współpracował, ani haseł, które pojawiły się podczas tego pamiętnego marszu. Więc no, być może te przeszukania są właściwie na własne życzenie pana Bąkiewicza. Ale pan jest współautorem raportu o mowie nienawiści na kanale Media Narodowe, gdzie badał pan wypowiedzi Roberta Bąkiewicza, więc chciałbym zapytać w ogóle o to, co Bąkiewicz mówił i głosił w tamtych czasach.
A dziękuję za to pytanie, bo dzięki niemu mogę podkreślić ponownie, że ta niechlubna działalność Roberta Bąkiewicza nie dotyczy tylko jednego wydarzenia, jakim był Marsz Niepodległości. Oczywiście to było spektakularne wydarzenie, zwłaszcza w roku 2018, ale ta niechlubna kariera Bąkiewicza kojarzona z treściami ksenofobicznymi, nacjonalistycznymi, dotyczy także innych działań. I takim ważnym elementem działalności Bąkiewicza przez ładnych parę lat było szefowanie kanałowi pod nazwą Media Narodowe. To była telewizja internetowa, która zresztą funkcjonuje do dziś pod lekko tylko zmodyfikowaną nazwą. Ale dziś na znacznie mniejszą skalę. Swego czasu na kanale YouTube, na platformie YouTube ten kanał pod nazwą Media Narodowe pod szefostwem Bąkiewicza miał setki tysięcy wyświetleń, setki tysięcy odbiorców. I w styczniu 2023 roku Stowarzyszenie Nigdy Więcej opublikowało obszerny raport prezentujący przykłady absolutnie skandalicznych, kuriozalnych, ekstremalnych treści propagowanych właśnie na tym kanale. I to dotyczy treści wygłaszanych przez współpracowników, prowadzących i komentatorów kanału, ale także przez samego Bąkiewicza osobiście. To były treści często antysemickie, rasistowskie, homofobiczne, no generalnie treści szerzące nienawiść i pogardę do drugiego człowieka, do innych ludzi ze względu na ich taką czy inną tożsamość, taką czy inną orientację seksualną czy pochodzenie. I no, bezpośrednim rezultatem tej publikacji Stowarzyszenia Nigdy Więcej było usunięcie kanału Media Narodowe z platformy YouTube.
Mhm. Robert Bąkiewicz był niezwykle wygodny i użyteczny dla władzy Prawa i Sprawiedliwości. No, niektórzy komentatorzy mówili, że właśnie Jarosław Kaczyński postanowił, że tak powiem, adoptować Bąkiewicza po to, żeby on stanowił taki rodzaj przeciwwagi dla skrajnych środowisk w Konfederacji, które wówczas z PiS-em współpracować nie chciały. No dość powiedzieć, że, i to warto przypomnieć, że Robert Bąkiewicz kandydował do Sejmu z list Prawa i Sprawiedliwości.
No tak, ten samodzielny projekt polityczny Bąkiewicza, o którym już mało kto chyba pamięta, chociaż on formalnie nadal funkcjonuje, to partia Niepodległość, ale oczywiście to tylko i wyłącznie przybudówka ugrupowań rządzących do października ubiegłego roku. I chyba właśnie niedługo przed Marszem Niepodległości, tak zwanym Marszem Niepodległości w roku 2018 doszło do tych pierwszych kontaktów i do kooperacji Bąkiewicza z ówczesną partią rządzącą, na czym Bąkiewicz zarówno zyskał, jak i stracił.
Zyskał finansowo, ponieważ,
Niewątpliwie zyskał na poziomie materialnym, na skalę trudną do wyobrażenia, bo mówimy tutaj o wielomilionowych, no powiedzmy, dotacjach, nie wiem, czy to najlepsze słowo, tak, ale dotacjach budzących wątpliwości co do aspektów moralnych i prawnych, jeśli chodzi o ich przyznawanie.
co więcej, o zgrozo, fundusz, który jakby no, wspierał Bąkiewicza i jego stowarzyszenie, o zgrozo, nazywał się Funduszem Patriotycznym.
Mhm.
No tak, to też bardzo trafna uwaga i to też jeden z tych szczegółów wołających o pomstę do nieba w całej tej sytuacji, no, która sprowadzała się do finansowania na gigantyczną skalę grup, organizacji skrajnych, skrajnie nacjonalistycznych, czy wręcz bliskich faszyzmowi, ze środków publicznych, prawda? Ze środków wypracowanych przez nas jako społeczeństwo. Ale powiedziałem też, że Bąkiewicz stracił. No, na pewno stracił swoją pozycję w Stowarzyszeniu Marsz Niepodległości. Doprowadził do bardzo ostrego konfliktu w środowisku nacjonalistów. Część tego środowiska dziś Bąkiewicza postrzega bardzo, bardzo negatywnie. Tutaj zresztą charakterystyczne było długie milczenie Krzysztofa Bosaka, jeśli chodzi o wczorajszą sytuację, kiedy to prawda, znaczna część prawicowych mediów i polityków prawda, wyraziła natychmiastową, jednoznaczną solidarność z Bąkiewiczem, natomiast Bosak takiej solidarności jednoznacznej nie wyraził.
No właśnie. Panie profesorze, na czym to polega w tych środowiskach ekstremistycznych w Polsce, że to znaczy, czy oni zarzucają Bąkiewiczowi romans z mainstreamem i to o to chodzi?
Chodzi chyba po prostu o konkurencję co do tego, prawda, w którym kierunku obóz nacjonalistyczny pójdzie, w sensie nie tyle różnic ideologicznych, ile jeśli chodzi o samo przywództwo.
Mhm.
No i tutaj tych ośrodków konkurencyjnych jest przynajmniej kilka. I w pewnym momencie, no, myślę, że w dużym stopniu ma to również tło ambicji personalnych jak najbardziej.
Czy to są ambicyjne spory?
I Bąkiewicz w którymś momencie zapragnął być wodzem całego środowiska, na co oczywiście nie chciał się zgodzić ten drugi ośrodek Bosaka i Winnickiego. I myślę, że ten konflikt trwa po dziś dzień, chociaż na pewno pozycja samego Bąkiewicza jest dzisiaj dużo słabsza niż była jeszcze w roku 2018.
Bardzo dziękuję. Profesor Rafał Pankowski, socjolog, politolog z Collegium Civitas i ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej był gościem Państwa i moim. A teraz informacje.
Dziękuję bardzo.
A teraz na poważnie.